No już idzie.
O kurwa.
Bo tu nic nie widać praktycznie.
Otwieram szampana.
To nagrywaj go, jak otwiera. A to najpierw od wódki się zaczyna.
To lej wódę już.
Mistrz ceremonii, prawda?
Tak jest. Lejemy po ściance.
Mari, też masz tak ciemno?
Mm.
Lać już?
Czekaj, powoli.
Tam masz przybliżenie, jak chcesz.
Mikstura zaczyna działać. To teraz winko. I będzie winko. I mamy korkociąg?
<laughs> No na bank.
O fuck.
Ja pierdolę. Tośmy dojebali teraz.
Zepchnijcie go tam.
Ile tych piw?
Wszystkie. Cztery. Tylko,
Ja.
tylko piwo powoli, bo się pieni.
Nie zacznie y, wybuchać czy coś.
Nie ma ktoś parasolki ostrej albo jakiegoś noża, nie wiem.
Y, a tej chochla się tam nie zmieści?
Właśnie chyba nie.
Czekaj, oni mają na pewno korkociąg. Ja idę do kapcia.
No. A łyżeczki są na jadalni. Jakby trzeba było.
Czekaj.
Nie ma więcej światła.
Taka chujowa szyjka nie wejdzie. A weszła.
Emil gotuje.
Tam się leje.
Mm.
A to macie słodkie wino?
Chujowo. Wlej teraz te browara, a potem coś sobie pomyśli.
Dobra, bo to jest do... ten, tylko po prostu... Kurwa mi się leje potem.
Ja. No, teraz się leje.
To się nie zmieści.
Gulu, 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 gulu.
Nie.
Paweł, czekaj, Paweł, czekaj z browarami, niech wejdą całe to wino najpierw.
Jeszcze leję energy drinka. Energy drinka całego.
I Mentosa wrzućcie i wszystko będzie.
Jezu, trzeba wymieszać jeszcze.
Komu przypadnie ten zaszczyt?
Mistrz ceremonii.
A!
Co jeszcze zostało? Piwo i sok, no nie?
Sok cały?
Sok też trzeba?
Też cały piwo.
Aha.
To dajemy sok, piwo najwyżej się później doleje.
Ten sok to z trzy dni będziesz lał. Bo się mi to wyłączyło, Paweł. Włączę jeszcze raz, ale się mi wyłączyło.
Daję poleję. Nie, dobra, po prostu poleję sama.
Wykręć, Paweł, to będzie szybciej. Chłopcy gotują.
Gulu, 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 yeah!
Ej, też mam tak zimno w stopy.
Mm.
Napijmy się gorzoły.
Nie, akurat nie. Soczek powinien iść wcześniej jednak.
Czemu?
No bo teraz... No tak.
Paweł, bo słaba bateria i znowu się wyłączył.
Dobra, i Mari będzie miał całe.
Aha, dobra.
No najważniejsze już jest.
Napijmy się gorzoły!
No tak biednie tego starczyło.
No.
Dwa garka.
Konrad, jedź po większy górnek.
Nie wiem, że z jadalni trzeba było wziąć. Ej, ja chcę tego spróbować, chłopaki.
To jest przezajebiste. Ja najpierw muszę dokonać kontroli.
No, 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 jakości.
A jak?
Ciekawe, co ona będzie jutro sprzątał.
Podłogę trzeba będzie umyć.
No.
To nie z tego. Cytrynówki może dolejemy.
Nie, receptury nie można zmieniać.
Nie, nie, nie.
Czekaj, bo nie wiem, czy się zmieści. Chociaż powinno się zmieścić.
Zmieści się.
Będzie rzadsze.
Leć po mąkę, Marii. Rybkę może do tego wrzucimy, co?
No, idzie siemaczki. Kto tam? Panoramix. Panoramix już tu jest!
Obelix też!
Gotuję!
Weź.
Samo jebki.
Już skończyli.
Czekaj.
Ej, mama nie będzie zadowolona z tego rosołu.
A, jak to nie? Ja też chcę spróbować trochę.
Jeszcze
Kurwa.
Jakie to jest przezajebiste, to jest po prostu mikstura marzenie.
No myty garnek.
Kurwa, pisk mi zostało pokój.
Dajcie trochę.
No dajcie, dajcie skosztować tej zupy.
Masz.
A wy też...
Kończymy? Kończymy nagrywanie, czy nagrywamy jeszcze?
Nie, no wszyscy muszą umyć.
Możesz, no każdy jeszcze musi spróbować.
To każdy po łyku i nagrany będzie.
Ej, dobre.
Dajcie tej zupy.
No nie?
No, takie winko
Kamery, teraz kamery.
Trzeba zawołać...
słodziutkie, fajne.
Zawołać Kubiaka trzeba.
Te...
No kurwa, sobie, że tak też robicie?
No, ja, ja.
On nie wie, on nie wiem, co on myśli.
Ja mam tak...
On nie myśli.
To nie jest...
Panowie!
Kurwa, bo to nie...
On nie myśli.
Ostatni składnik.
Ale nie, to już było.
Ale przelejesz.
Jeszcze jedno?
No, cztery mają być.
Było już. Dość, Paweł, bo
Wyleje się, wyleje się.
Dobra, to pół, bo, bo trzeba upić.
wylejesz. To najpierw upijmy trochę, no.
Dobre.
Jednak sześć mililitrów to jest mało.
Dobra, teraz bolo i tyle.
Dobra, gaś. Wiecie ile tego jest?
Rób zdjęcia. Także pamiątki były, tylko nie,
Wiecie ile tego?
Trzymaj.
nie wypadł.
Nie wiem kogo telefon, ale fajny.
Za sto trzydzieści złotych kupiliśmy składników.
Kurwa.
Ale nie, nie, nie jesteś z tym.
Kociołek.
Ale pianka jest dobra.
Dobra, no.
No bo masz kapcie, zajebiście.
Czekaj.
<laughs> Już bosu ma tak zimno.
Nie, bo mam na tym, bo sobie myłem klapki, bo byliśmy na trampolinie.
Aha.
No właśnie, byliśmy na trampolinie i mam mokre
Zaraz pójdziemy.
Ty, kurwa, dobre to jest.
kapcie.
No mówię ci!
Pyszne, nie?
Dajcie spróbować.
No.
Wiesz, ile to ma?
Marii, wylałeś kawę.
O kurwa, herbaty.
Bolek? Wiesz, ile to ma?
Czekajcie.
Nie.
Liter gorzałki.
Jest tak, sześć składników, ja mu powiem. Litr gorzoł, litr wódki, wino, szampan, cztery piwa i sok.
Dobra, koniec.
Ja wy tu macie rozjebundę.
Cztery piwa, sok zagęszczony?
Wyłącz.
No to na to.
Ja...